Sytuacja byłaby o wiele lepsza, ale zobacz, co robi Zmiał. To jest kolejny pik, gdzie my nie przynosimy tej wartości.
Uciekł miał. Tu poświęcenie, mimo tego środka to miał, próbował jakieś procenty zbierać. Wszystko tam było zamrożone.
Oni próbowali nie dać wyjść im, no niestety Yoshi miał nabite super. Problem jest w tym, że oni cały czas zdobywają. O, ale piękna akcja teraz nowego.
Dobrze, no i może teraz Gero ma dobrą pozycję zajętą, nie możemy dać im tutaj wejść, brawo od razu!
Mamy Cordeliusa, który ma hyper, czyli
Oj, bardzo niebezpiecznie, jednego gracza nam już wyklucza tak naprawdę od razu.
tak naprawdę nam wyklucza jednego gracza. Tak.
Jeszcze sobie pięknie to przeskoczył, niestety jest to nowy, który był tam bardzo ważny, wszyscy zostali wybici. Chyba chodzą, pójdzie na stronę niestety SK Gaming.
Niestety, no ale to jest taki TC, no od razu to było widać.
Więc widzicie, jaką kluczową rolę, oj, odgrywa Team Comp, nie no, bawią się z nami tutaj coraz mocniej zawodnicy SK Gaming.
Nie no, tu nie będziemy w stanie nic zrobić. Nie, nie, nie można zostawić Kenjiego i brać na to Larry'ego. No, moim zdaniem nie można. No ale no trudno, no.
Teraz już o wiele większa różnica procentowa. Myślę, że nawet jakbyśmy wygrali tamtą wcześniejszą rundę, gdzie było stykowo, to i tak ciężko by było tego Hotzona przechylić na naszą korzyść, gdyż no sami widzicie, jaka jest różnica w samych team compach.
Nie słyszycie to, co się dzieje tutaj na scenie, ale prawda jest taka, że chyba na własne życzenie to zrobiliśmy.
Ajajaj.
Oczywiście nie neguję tutaj wyborów Zety, ale z mojej perspektywy branie Larry'ego na Kenjiego, no to jest troszkę oddawanie meczu. Oczywiście na pewno niecelowo.
No nic, jedno jest już pewne.
Zaczynamy od początku, a szkoda, bo mogliśmy tutaj troszkę.
Będzie wtedy takie, wiecie, pogranicze zwycięstwa. Później już tylko jeden, mamy trzy i awansujemy dalej. No, trzeba liczyć, że się uda.
No Cordelius zrobił świetną robotę, Lili już mniejszą, myślę, że Cordelius by nam dał dużo więcej. Natomiast oczywiście też nie mogliśmy, on był dobrze dobrany. Zobaczcie, co zrobił tutaj Lu, to co powiedziałem, Lu, tak jak Rico na niektórych mapach, potrafi robić jakby grę za dwie osoby, szczególnie gdy ma hyper i no, zabija postać. Cordelius, gdy ma hyper, zabija postać. Linej jest problemem właściwie dla najgorszym dla Throwera, czyli dla Larry'ego, ale tak naprawdę nie jest oczywiste dla Gero zabicie Linej na tym Kenji.
Jak najbardziej, to jest prawda, moi drodzy. No i możemy jeszcze szybko pokazać statystyki. Zdążymy, czy nam wyłączą akurat?
Zdążymy.
Tak to wygląda, widzowie, po tym meczu. W sumie Joker, oj akurat, <laughs> ale chwilkę widzieliście, kto chce, to sobie cofnie. No Joker tam królował ewidentnie, no nie ma co ukrywać, że na tym Cordeliusie zrobił świetną robotę.
I tak wam bardzo dziękujemy, że tutaj jesteście. Słuchajcie, to nie jest wszystko. My mamy już gwarantowane, jeśli się nie mylę, 40 tysięcy, a tu jest kolejna mapa i na Brobola chodziło ostatnio.
Sorki, że przerwę Weni, ale mamy fajną informację dla ciebie. Gratulacje 100 tysięcy subskrypcji, właśnie w tym momencie dobiłeś.
Co? Jaki subskrypcji, co?
<laughs> Zobacz sobie sam, rzeczywiście się to udało, jesteście wielcy widzowie, bo tutaj trochę brakowało jednak, a zobacz, co się stało w tym momencie, więc możemy spam serduch na czacie.
No w ogóle nie wiem, co ty do mnie mówisz, ja miałem 98 tysięcy.
No widzisz, akurat fajny moment, że jeszcze podczas meczu Zety tą wyjątkową liczbę dobiłeś, więc wielkie gratulacje.
Ja się zobaczę, bo myślę, że mnie chyba trolujesz.
Nie, nie troluję cię, zobacz, jeszcze z zapasem.
Wow!
<laughs>
Ohoho, dziękuję wam bardzo, widzowie. Wiecie co? Dla mnie jest najważniejsze, żeby Zeta wygrała, ale dziękuję wam bardzo za to, co zrobiliście na tym streamie.
Piękna sprawa, a my już tutaj przejdźmy, wróćmy do tego, co nas interesuje najbardziej, bo tym razem w rękach Zety mamy Kenjiego, zauważ. Na Brawl Ballu.
Mamy Kenjiego, ale oni mają Rico, a hej, Kenji sobie potrafi poradzić z Rico z bliska.
Aj, Rico.
Ale na tej mapie monsterem jest Rico.
Zobacz, Gale to też jest bardzo dobry pick. Rico i Gale łatwo nie będzie. Zobaczmy, czym odpowie Zeta.
Gale jest typowo brany właśnie na Kenjiego, na takie ciężkie tanki, które by się mogły pojawić. Natomiast potworem jest tutaj Rico. To na razie SK wychodzi na górze tego, wybierając najmocniejszą postać, ponieważ tam wybrali Kenjiego, gdzie będzie sprawiał problemy. A i teraz się obawiam, że SK wybierze tanka i my nie będziemy w stanie tego zabić.
Mam wrażenie, że kto nie gra z Zetą, to zawsze ma dobre piki akurat. <laughs> To jest hit jakiś, ale no zobaczymy, jakie jeszcze będą te ostatnie wybory Zety. No pamiętajcie, że to jest strasznie ważny punkt. Potrzebujemy tego drugiego punktu, no bo nie chcemy grać później pod wielką presją. Jak już jest 1 do 2, to kurczę, ciężko jest to gonić. Z tyłu głowy jest to, że jedna runda się zła i możemy przegrać cały mecz.
No, ja już się boję, ale powiem ci nie dlatego, że widzę tutaj Gale'a. I nie dlatego, że widzę tutaj El Primo, który jest brany na tego Gale'a. Bo to już mnie strasznie martwi. Sam Rico tutaj zrobi połowę mapy.
No niestety, widzisz, jako pierwszy pik zdecydowaliśmy się na Kenjiego, który jest mocny, ale no kto wie, czy ten Rico właśnie nie byłby lepszy. Może nie ćwiczyliśmy po prostu jakoś dużo team compów, gdzie właśnie Rico odgrywał główną rolę na Brawl Ballu. No i dlatego pewnie wzięty był Kenji.
Ja nie rozumiem naprawdę wyborów teraz, dlaczego my na oczywiste bierzemy El Primo na tak mocny pik jak Gale czy Rico na tej mapie.
Jeszcze Koletka na sam koniec wzięta przez SK. Dobry pik, ale też nie jakiś taki najmocniejszy akurat.
U nas dwa piki są praktycznie wykluczone. El Primo i Kenji mają, właściwie te trzy piki kontrują te nasze dwa piki bardzo łatwo, bo to jest El Primo bez zasięgu, Kenji z zasięgiem, ale ograniczonym Ale Colette wypala obydwa te tanki, Gale zatrzymuje obydwa te tanki, a Rico je kończy. Jeśli my to wygramy, to ja zjem chyba tą butelkę, którą mam tutaj przed sobą.
Powiem tak, wczoraj na Crazy Raccoon też mieliśmy trochę gorszy team comp na Brawl Ballu. Gero też grał na Stu i udało nam się rzutem na taśmę tą gierkę ugrać, jak dobrze pamiętam. Więc miejmy nadzieję, że tutaj chłopaki też pokażą się z dobrej strony. Bardzo ważne będą te pierwsze momenty, żeby to spotkanie jakoś dobrze rozpocząć, no niestety, a jednak, aj, było blisko, szkoda, Lina już prawie dednął.
Nie, no bo to praktycznie jest to niemożliwe do zrobienia. W momencie, gdy El Primo już będzie nabity oczywiście, sytuacja się zmieni, ale zobacz, jak Kenji jest łatwo kontrowany. Znowu będzie Gero zostawał na Stu i znowu będziemy mieli taką ciężką sytuację, ale teraz ładnie.
O, brawo i może to wykorzystamy, zobacz, ile ma HP!
Nie wejdzie, nie wejdzie.
Rico jest za mocny, no kurczę, jeszcze jak użyje gadżetu.
No to było wiadome, no na Rico nikt nie wejdzie, dopóki nie rozwali tej ściany. Jeśli rozwali ścianę, nie ma odbijanych pocisków, damage jest mniejszy i wtedy jest szansa na dodżowanie i na wejście.
Tak. To jest bardzo cenna wiadomość i miejmy nadzieję, że zaraz właśnie Miał się tym zajmie, żeby te ściany porozwalać. Oj, bardzo dobry gadżet Yoshiego.
Nie, oni mają odpowiedź na każdą naszą postać, to jest problem.
Ale mimo wszystko to Zeta tutaj wywiera presję i próbuje. Tylko co z tego, jak cały czas niestety SK fraguje. Brawo, Gero!
Wow, będzie dobrze, Gero, bardzo dobra robota.
Jesteśmy sami na Yoshiego, szybko trzeba to wykorzystać.
Ja jestem w szoku, jak oni dają świetną robotę nad tym kompem, który mają.
Skillowo Zeta naprawdę nie zawodzi, ale teraz trzeba uważać, Lina jest coraz bliżej. On jest też groźny na tej koletce, ale chyba się jeszcze z tego wybronimy.
No, dzięki Gero, który został tutaj, nie byli w stanie wejść do końca.
Uwaga, miał z kłopotami, dobrze, że sfragował. Teraz naprawdę robi się niebezpiecznie, Joker cały czas tym Rico jest groźny, oj, Gero niestety deda.
Ja i wszystko widzę poza tym El Primo na tej mapie.
Dalej ścianki nierozwalone, a tym bardziej jak dojdzie do dogrywki, nie będzie ciekawie z tym El Primo.
No zobacz.
Oj, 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 tutaj Lina wyczyścił praktycznie całą mapkę.
Nie, no to jest nie, ja nie wierzę to, co się tutaj dzieje.
Sami sobie utrudniamy, a gramy naprawdę dobrze.
Ale my gramy świetnie. Ja chciałem powiedzieć, że my gramy świetnie. Tylko my gramy na to, co nie można wygrać.
28 sekund do końca, ale zobacz, El Primo ma tutaj hiperkę, więc trzeba by to było teraz fajnie wykorzystać w końcówce, ale Joker szybko reaguje.
Nie.
Nie, chyba tutaj miał...
Oj!
Poczekajmy, Gero też ma hiper i też ma ulta. Zaraz ściany się rozwalą wszystkie, ale nie jesteśmy już w posiadaniu tej piłki. No jest teraz wielka cisza też na całej hali. Nikt nie wie, co się dzieje, każdy jest skupiony.
Niestety na dogrywce oni mają...
Gero coś z tymi ultami.
Nie, ona ma super, ona ma super!
Oj, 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 ale i tak jest bardzo mało HP. Tutaj El Primo akurat się przyda. Piłkę wybija do boku.
Nie. Jeśli... My nie mamy teoretycznie szansy zrobić tego w dogrywce.
Jajaj.
Oni liczyli na szybkie wejście według mnie.
To trzeba liczyć teraz na remis w tej dogrywce chociaż, żeby nie stracić tutaj gola.
Wow, świetna akcja Gero, to co on zrobił, ale musimy pilnować Yoshiego, bo on będzie nie do zatrzymania.
Nie. Dobra, łapiemy go pięknie. Idziemy 3 na 2, więc może jeszcze coś z tego będzie. Mamy bardzo dużo HP. Ulty by się jakieś przydały do naładowania. Brawo! Joker znowu strzelamy go!
Wow!
Nowy! O to chodzi, no patrz! Takim team compem nawet są w stanie wygrać!
Ja nie wierzę, co tu się tutaj dzieje!
To jest gra godna mistrzostw świata, proszę państwa! Lecimy po finał!
Nie, nie wierzę, nie wierzę, ale jeszcze musimy to powtórzyć.
Co z tą butelką, Weni? Mówiłeś, że zjesz.
Jeszcze nie wygraliśmy.
Okej, dobra, spokojnie. Wracamy do gry, moi drodzy. <laughs> Teraz kibicujmy wszyscy Zecie, bo naprawdę jest świetny start mimo tak ciężkich team compów. My dajemy radę, są niesamowici chłopaki. To jak skillowo dobrze to wygląda. Oj, dawno takiej Zety nie widzieliśmy. Chyba ostatni raz jak właśnie wygrywali te finały rok temu. Więc dobrze by to było powtórzyć. Dzisiaj możemy się naprawdę mocno do tego zbliżyć. Ale SK Gaming nie popuszcza, oni też są w dobrej formie, też pokazują.
Oj, teraz trzeba uważać. O, świetna akcja nowego!
Takiego Kenjiego chcemy tu oglądać.
Teraz jest pięknie, zobaczcie, oni to wszystko mają jednak wypracowane. Oni mówili, byliśmy 12 dni na bootcampach, jesteśmy dobrze przygotowani. Kto tego nie widział, jest nagrane na szorcie.
Panowie, wykorzystajmy to pięknie!
Oj, pięknie będzie brameczka, brawo!
O, ależ to rozegrali, no perfekcja, proszę państwa. Teraz ten mecz zaczyna się dużo inaczej niż ten, co był przed chwilą, bo od razu strzelamy gola.
I to, co chcieliśmy zrobić w poprzedniej rundzie, co nam się nie udało.
Więc no naprawdę jest pięknie. Tak naprawdę wystarczy wytrzymać te półtorej minuty lub strzelić jeszcze jedną bramkę i będziemy mieli 2 do 1, ale tak jak mówię właśnie, minutka i 25 sekund to jest bardzo dużo i teraz chyba może być groźnie.
Oj, uwaga. Lub utrzymać tą, którą mamy. Nie.
Wybronimy się czy nie? Mamy ulta na szczęście, ale co zrobi sam El Primo na trzech zawodników?
Może przerzucić i to za czasu.
Wow, brawo miał! To jeszcze nie jest cała tutaj sytuacja ugrana, ale raczej chyba z tego wyjdziemy. Linoin, bardzo dobry timing.
O, ale pięknie roboty! To, co robi Miał również na tym El Primo, jest niesamowite! Kenji jeszcze podchodzi, niestety tutaj troszeczkę nam zabrakło.
Aj, było blisko, żeby tego ulta jeszcze zdążył użyć. No szkoda, szkoda, ale dalej jesteśmy w dobrej sytuacji. Piłka na środku boiska, dwóch zawodników Zety żyje już niestety nie.
Oj, teraz musimy bardzo uważać, bo mamy hyper na linijnie, czyli każdy tank właściwie zostanie zabity, nie tylko tank.
Ajajaj, jest bardzo źle w tym momencie, ale dobra, piłka cały czas tutaj na ich połowie.
Oj.
El Primo ma hiperkę, no i to jest bardzo ważny moment. Miał musi to wykierować, proszę państwa. Czasu coraz mniej do końca.
On musi wyczekać. Oni wiedzą, że on tam jest i nie mogą do niego podejść.
Jednak ten El Primo wcale tu nie był takim złym pikiem, jak widzimy. <laughs>
No, na razie sytuacja niesamowita, bo to, co oni robią, widzicie czym zresztą, to jest coś niesamowitego. Oj, uwaga, uwaga, Miał, tam nie może teraz być. On musi się schować.
Robi się coraz groźniej, ale raczej mam nadzieję, że się z tego wybronimy.
Gero musi to wyjeździć, bo musi to wypilnować Yoshiego jeszcze. O, ale pięknie, dobrze, bardzo dobrze.
O, i tak blisko, szkoda, 64 HP, to jest jakiś pech.
Nie, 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 no, dawaj, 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 dawaj.
Jeszcze to wybroni!
Nie!
Boże święty, tak blisko! Wielka szkoda, jeszcze 10 sekund byśmy dotrzymali, no i mielibyśmy drugi punkt, ale jeszcze myślę, że chłopaki mają dobry plan na dogrywkę. Zobaczcie, Gero wjeżdża z ultem i z hiperką. Wykorzystajmy to, panowie.
O, znów przeskoczył to, co zrobił wcześniej, ale mamy, mamy Stu, mamy Stu, mamy Stu!
Nie. Let's go!
Ja już to widziałem, ja już to widziałem!
Let's go! 2 do 1, proszę państwa. Robimy to, moi drodzy.
Ja cię kręcę, co tu się dzieje?
Jesteśmy coraz bliżej wielkiego półfinału.
El Primo na Cordeliusa.
Chłopaki szczęśliwi.
El Primo na Colette. Kto powie, ja muszę teraz zjeść tą butelkę.
Oj, oj, oj.
Dobra, nie mogę.
<laughs> Może później.
Może później po troszeczku. Wow, 2-1, to jeszcze nie jest koniec, ale jeśli my dzisiaj wygramy, nie dość, że chłopacy będą w kompletnie nowym levelu, właściwie podwoją swoje zwycięstwo razy dwa, wchodząc chyba na 80 tysięcy próg, to jeszcze ich zobaczymy podczas trzeciego dnia, czyli jutro, a to już jest chyba więcej, niż oczekiwałem.
Marzenie.
A jeszcze jakby się okazało, że Zeta wygrywa cały turniej, no to już ja jestem gotowy na odejście z tego świata.
Są na fali, nie ma co ukrywać i taki najlepszy scenariusz to jeszcze pokonać to Crazy Raccoon w finale. To by było coś pięknego, ale nie wybiegajmy aż tak do przodu. Trzeba ugrać jeszcze jedną ważną rundę na SK Gaming. Jeden punkt dzieli nas od zwycięstwa. To byłby idealny start dla nas. Oczywiście po tym meczu też inne ciekawe spotkania, więc zostańcie do końca, ale to jest dla nas najważniejsze.
No to, co wam chciałem ja tutaj jeszcze powiedzieć z mojej obserwacji, ja nie jestem ekspertem, ale obserwuję te mistrzostwa od pierwszego dnia mistrzostw, kiedy tylko był w Brawl Stars. Powiem wam, że to, co robi teraz Zeta, to nie jest Zeta, którą oglądałem na streamach. To nie jest Zeta, która gra w miesięcznych mistrzostwach. To jest Zeta tryby Boga, bo to jak się ruszali, jak grali, byli lepsi od SK, bo mieli gorszy draft, albo może widocznie gorszy draft, bo może taki chcieli, ale ruszali się super.
Przełączamy widzom, bo jest pokazana od razu mapka kolejna. Będzie to tym razem Gem Grab, Last Stop, więc też będzie się dużo działo. Gem Graba jeszcze dzisiaj nie mieliśmy. W ogóle nie kojarzę jakoś też z wczorajszego dnia Zety na Gem Grabie. Było coś, kojarzysz?
Na
Aczkolwiek było coś.
graliśmy Frankiem na Rico, graliśmy Rico na Franka, którym sobie nie poradziliśmy.
Okej, no to też tutaj dużo właśnie te team compy będą znaczyły. Zobaczymy. O, są już bany, zauważ. Amberka, Penny i oczywiście Kruk, a po drugiej stronie Kenji, więc od razu Zeta go wyklucza. Moe, bardzo mocny ban. No i Max.
No dobrze, że te bany są wykluczone. Kenjiego, Amber. Oczywiście zobaczcie, co się dzieje. Mamy wykluczoną Penny, dlatego że Zeta tą Penny naprawdę ładnie ogarnia. Mamy Surge'a po stronie SK, to jest zawsze mocny pick. Surge prawie nieważne jaka mapa, w 80% map.